Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na kanale będą, yy, no, kolejne kapsle. O, kolejne. Kolejne dwie packi se kapslowe przysły. I dzisiaj będziemy je rozpakowywać. Oczywiście rozpakujemy to tym razem łyską. Nie, tak naprawdę rozpakujemy to klejem. Nie, tylko nożyczkami, więc wypieprzać mi wszyscy wszystkim. Nożyczki to są najlepsza kurde broń, najlepsza na świecie. I będziemy to kurde otwierać nożyczkami. Kurde, palce mi się za chwilę zaklinują. Kurde. No. No, nie umiem trafić porządnie na tą paczkę. Eee, kurde. O, jedna jest otwarta. Teraz jest ten bydlak jebany.
Bydlaku pierdolony.
Otwarłem czy nie? Chyba nie otwarłem, bo to jeszcze się trzyma. No to kurde. O, teraz już otwarłem. Eee, kurde. Eee, o, już widzę kamerę kapsle. I mam też bańki. Moje ulubione bańki. Mój ulubiony przedmiot w całej paczce. Tylko kurde nie mogę tego rozpakować. No kurde, nie jestem w stanie. To jest tak rozdupcone, że nawet nie da się tego oddzielić, tej bańki, a kurde pudełko.
Wańka wstańka!
O, już otwarłem. Teraz sprawdźmy sobie tu drugą paczkę oczywiście, bo czemu nie? I druga paczka to oczywiście też kurde tak z dupy zapakowane. O, tutaj tego strasznie mniej jest. To kurde, to tak się to trzyma. Gówno jebane. Coś w środku jeszcze jest czy nie? Nie, w tym pudełku chyba nic nie ma, to mogę wypieprzyć. Tutaj są kapsle. Zakołam w tym. Kurde, puszczaj mnie. No, w końcu wybrałem. Oto nowe kapsle. Zobaczmy, co to za dziwna packa. E, no kurde. A nie, czekaj, to jakieś monety pieprzone. Na cholerę mi, kurde, monety pieprzone. Ja kapsle, kurde, zamówiłem. No. To są kapsle wszystkie. Jest tutaj trochę ciekawych rzeczy. Takie jak na przykład widzieliście pie Pepsi, Piepsi. Yy, kolejne Piepsi. Tutaj jest są kilka innych rzeczy. Loka. No, zresztą widać, po co będę wszystko tłumaczył, kurde. Nie jestem od tego. O, a tutaj jest trochę innych rzeczy.
Tutaj są takie. Jest nawet tutaj harnaś jakiś jest unikatowy. Ale mi się wydaje, że ja zamawiam więcej. To chyba mnie w takiego oszukano. Bo ja pamiętam, że zamówiłem jeszcze parę innych unikatów, a jednak tego nie ma. Dobra, ale w sumie nie ma sensu, żebym dalej kręcił ten durny film, bo w sumie pokazałem to, co chciałem i w sumie nie wiem, na chuj to nagrywam, ale jest. Niech, niech se macie. Macie sobie widzowie kolejny film, który, który do niczego nie, niepotrzebny jest, więc trzymajcie się, do usłyszenia i cześć. I zaraz cyknę w kamerę, o tako. Gówno jebane.